Siemanko, ogólnie tutaj ja, Janek ze Spławik Team. Przyszła do mnie wielka paka z Eldorado Sklep. Zabieramy się za unboxing. Dobra, paczka już odpakowywana, wyjmujemy. Ja tutaj nie pokażę wam, pokażę wam tylko paragon. Bo są moje dane. Paragon, igła, szczypce, wędka. No. Dobra. Przechodzimy do unboxingu. Mamy tutaj.
Kukurydza.
To na razie nie, wiertełko jest.
Dobra.
Znaczy, przepraszam, to jest igła. Kukurydza wędkarska. A tu kupon rabatowy.
Miareczka.
Miarka od Eldorado. Bardzo fajna, przyda się.
Ty musisz nacisnąć.
Do metod peletu. Pelet nawilżony, wanilia. Dobra, zostaw. Lecimy dalej. Bananowa zanęta na metod feederu.
Teraz jest tu.
Miód.
No.
Tutaj jest truskawka. O, pomarańcza jest.
Pomarańcza zanęta.
Truskawka. Pomarańcza. O. Mamy tutaj też druga truskawka.
Truskawka.
Mamy tutaj żyłeczkę od Mikado.
Koszyczki.
Koszyczki od Mikado.
Kukurydzę.
Kukurydzę waniliową.
Truskawkową.
O, tutaj mnie to interesuje. Grunt Bajs. Malin karaś.
Melasa.
Melasa waniliowa, należ poślin karaś.
Traper.
Karp. Ej, spadło.
Waniliowe.
Aromat waniliowy do własnej zanęty.
Guma balonowa.
Guma balonowa. O, to na co najbardziej czekałem.
Pomarańcza.
Pomarańcza.
Truskawka chyba.
Truskawka to są mokre pelety.
I uwaga!
O, 5-kilowy wór. Karpiowatych wody stojący od trapera. Nagraj. Na mojej twarzy nie pokazuj. O Boże. Patrzcie.
5 kilo.
5-kilowa. Zobacz, czy czegoś jeszcze nie ma w kartonie. O.
Nie, mamy tu jeszcze.
O. Tu Przyrząd do zakładania peletu.
Do kulek. I to jest wiertełko czy szydełko?
Tylko problem jest, bo przysłali mi samo dwa szydła. Dobra, może być. No to tak się prezentuje całość, oprócz tego mikrofonu. <laughs> Tutaj była jeszcze jedna zanęta na karasia, ale właśnie się spakowałem. Ja mam podbierak karpiowy Mikado, naprawdę szeroki, piękny. Zanęta trapera i tutaj takie pierdoły, kukurydza, żyłka. Przyrząd do kulek, czy do tego. No.
Ta melasa. Melasa waniliowa, ale trochę śmierdzi. Dobrze, no to dzięki za oglądanie. Zostawcie lajka, suba, komentarz. No i teraz taki bonusik dla Was. Pokażę wam coś w tej siateczce. Mam tutaj koszyki dla metody. Żyłko już trochę wykorzystane, bo nawijałem. Kukurydza. Igłę. Gumki to były, dostałem do kołowrotka. Trochę kukurydzę. I kukurydzę. I jeszcze jedną kukurydzę i tutaj o, jeden koszyk luzem wyparł. Kukurydza. I przyrząd do zakładania na gumkę. Coś tu się zepsuło. Nie wiem co. Dobra, no to to wszystko. Cześć.